Dzień dobry, witam serdecznie. Staś ma dwa jednakowe klocki w kształcie ostosłupa prawidłowego czworokątnego, czyli w podstawie jest kwadrat, wielokąt foremny. Jeżeli jest czworokątny, to znaczy, że ma cztery boki i kąty, czyli to musi być kwadrat. Każdy o polu powierzchni całkowitej równy 80 cm2. Podstawa i ściana boczna klocka mają równe pola. Staś skleił dwa klocki podstawami tak jak na rysunku. Jakie pole powierzchni ma bryła otrzymana przez Stasia? No to teraz tak, nie będziemy każdej po kolei liczyć, ale pole całkowite jest 80. Mamy 4 ściany i 5, piąta w podstawie. W zadaniu pisze, że podstawa i ściana boczna klocka mają równe pola, czyli wystarczy te 80 podzielić na 5. Wtedy otrzymamy 16, czyli 16 cm2 będzie miało albo jedna ścianka, albo podstawa. Widzimy, że podstawy są zakryte. A pytają nas tu o pole powierzchni bryły otrzymanej przez Stasia. Jak czyli tu skleimy, to tracimy jakby dwie podstawy, czyli mamy tylko 4 ściany na dole i 4 ściany u góry, te boczne. Czyli wystarczy 8 razy 16 policzyć, to będzie pole całkowite tej bryły. I otrzymamy w ten sposób 80, 90, nie, 80, przepraszam, źle. 80 plus 46, 8, 48. Mamy pominę jednostkę na razie. 128 cm2 i to jest odpowiedź B. W tym odcinku tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie do końca. Jeżeli Wam się spodobało, zapraszam serdecznie do udostępniania go u siebie na Facebooku tego odcinka, albo na TikToku, albo na Instagramie. Yo! Jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik Ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję Wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam Was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde. Postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania, z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!